No i co ty chcesz?
Nie, bo myślałam, tak chciałam zobaczyć.
Mhm.
No, można tutaj coś ten kombinować.
Tak?
No, może czekaj, coś jeszcze.
No co jeszcze?
Mm.
Nie no, szalałaś?
Co?
Tak?
Nie mogę?
Jesz ty?
Z solą, a z boczkiem.
Nie ma soli.
Nie ma.
Aha. A, że w papierze, a nie w tym... tym.
Mhm.
To?
Mhm.
dwadzieścia osiem siedemdziesiąt dwa.
Okej. Tam przy oknie?
No. No sos to...
Tam z T V N.
No, to chyba najmniej.
Tak.
Chociaż... Kurna, nie. Nie, bo tu jest ujebany ten, no.
Kanapa z T V N-u? Słucham?
Chodź, chodź, nie no, bo tutaj jest uwalone. Kurna, tutaj też jest ujebane.
No co ja ci na to poradzę? Że jest z T V N-u.
Nie, to jest ten twój.
Mhm.
To nie jest ten mój. No, jest boczek. Z beką. Uch.
W ogóle jest niesłona, muszę oszczędzać. Znaczy jedno, ja mówię trzy, bo to jest w ogóle niesłone. No jest niesłone, a to sam jest więcej.
O, ci wyskoczył na dole, jak jestem wyskoczył.
A, bo mówię, weszły te jakieś porąbane kurna przepisy.
No tak, no wiem.
Ale nie wiedziałem, że to też dotyczyło takich tych.
Ja myślałeś, że czego?
Wiem, że to uderzyło w bary mleczne.
To nawet nie wiedziałam o tym.
Tato, a kiedy się mi rozpuszczą
Dla takiej tak z założenia
Mm.
niezdrowe,
O, i mama bank.
No.
tragiczne te, myślałem, że nie. Mogłem sobie wziąć ze sobą, ale samochodu, ale zapomniałem.
No.
A tu już mi się nie chciało wychodzić. <clears throat> Tu daleko zostawiłem.
No, na pewno. No przecież wiesz. Hmm. No bo jakoś mi się wydawało, że oni powinni, że oni powinni jednak mieć rękawiczki.
Hmm? Ja w maku nigdy nie widziałem.
No, a widzisz, a panowie ko- koło mnie w Szczecinie, panowie w kebabie mają rękawiczki.
Znaczy tutaj na kuchni to siedzą, co są na kuchni, no.
No wiem.
Nic innego nie robią.
No, no. Teoretycznie tak.
Kurde, to jest
Mm.
pomylone razem z kurnikiem.
Kiedyś i tak były gorsze.
Co?
Kiedyś one inaczej smakowały, w sensie tak kiedyś, kiedyś mam na myśli.
Znaczy, fakt był to większy syf.
No.
Ale to są McNuggets? To są?
Mhm, mhm.
No ogólnie, że kilka tych takich tych kosztuje tyle co kanapka, to jest bez sensu.
Mhm. Nie no, taka chyba jest idea tego, nie? Że wiesz, albo chcesz kanapkę, albo chcesz kurczaczki.
A.
Na tej zasadzie, nie?
Masz borżomi?
Mhm.
Daj, ja się napiję też. No to nie jest kurde z lodówki, ale ale jest okej. Idziesz sobie umyć potem?
Nie, wezmę sobie serwetkę.
Nie?
Nie.
No to ci zostawię.
Mhm.
Bo ja sobie idę umyć ręce. Tylko wezmę to, bo oczywiście tu jest kurde tylko ten dmuchacz.
No wiem, wiem, no.
No mnie to wkurza.
Tak,
Nie wiem, tutaj to ja będę... A ty sobie wyciągnij, żeby tam... Yy. O. O. O Jezu. Uwaga. Hmm? Udało się. No nie, to on będzie inny. To nie.
Mhm.
E, chyba... Czekaj. Światło. Szafa. Ogromna. No ale to i tak będzie zaraz wychodził, więc...
Ale one się inaczej nie chcą zamknąć.
Nie, nie zamkną się?
No. Są chyba trochę wypaczone.
Aha. E, to jest kurde duże.
No, pokaż.
No bo zobacz.
Daj pan zobaczyć też.
Czekaj, tu jest... Tu.
O.
Tu jest cała taka ta.
O.
Też z szafą.
Śmiesznie to jest.
Nie ma tego. Znaczy no, bo jest ten, jest płyta. No zmywarki zakładam nie ma, bo tak jak mówiliśmy, na pewno nie ma. Jest lodówka. Pewnie zam... A nie, z zamrażalnikiem tutaj na górze, a tu jest jakiś schowek. Ale... O, jest... To jest chyba piekarnikopiec tutaj na górze. A tu jest salonik i jest, popatrz, jest osobna sypialnia jednak.
No, fajnie.
Nie, to to nie jest... No i jest duża. Znaczy, no, czy no, duża w sensie duże łóżko jest.
Idę do łazienki.
No. I widok. Jest klima, jest, tutaj jest klima, a w tym też. No. Oni tu podokładali klimatyzację wszędzie. No tu jest sam, tu jest licznik od wody. No, to jest taki...
Przepraszam.
To już by się ktoś, to już by się ktoś dopieprzył, że jest zepsute i że to wymaga naprawy. Wiesz, kto by się przypieprzył, nie? No pamiętasz tych wczorajszych tych? Bo to już by się przypieprzył, to złamane jest, to wymaga naprawy już. W końcu chcę to zobaczyć, nie? Jest fioletowo.
I tu jeszcze. No, i praleczka. A ten... A, jest tylko dobra. E, no fajne to jest.
No.
Fajne, fajne. No to super.
No a miał pan tam kluczyk do domofonu? Ale mówi pan, że jaki numer bramy? No ale jak to? Nie, na domofonie nie dało się wybrać dwójki?
Dwa kluczyk.
Ale wie pan co, to jest niemożliwe, żeby były tylko numery od siódemki, no.
Kurwa, trzeba myśleć. Ale, ale niech pan popatrzy. Jak było napisane, było dwa, kluczyk, dwadzieścia siedem, dwanaście.
A nie mam tego kodu. To mi, to mi ta
Nie.
I się otwarło.
karteczka przychodzi z... Ale nie mam, nie mam kodu.
Nie ma pan tego kodu?
Nie mam kodu.
No to kurde, w takim razie ten, w takim razie pyszne coś
Nie, no bo
Tutaj powinien być.
zawaliło.
wydaje mi się... On tu, tu faktycznie nie ma tego kodu, ale oni kiedyś tu mieli te kody zawsze.
No dobra, no ale dobra, ale on miał ten, nie, ale on nam pokazał swoją tą rozpiskę.
No. Nie ma tu tego kodu.
Czekaj. To, to jest zwykły paragon chyba, nie?
Mhm. Nie ma tu tego kodu, ani tu. Nie wiem dlaczego. Tam było wpisane. Jak jasny ciul.
A tutaj nie ma, czy, czy coś się nie podwinęło? Nie, tutaj. Coś to jest, nie, to jest coś podwójne. No, przytrzymaj to. Złap za łóżko.
Nie wiem, chyba trzeba im te informacje.
A tu jest co?
Tu są te zamówienie, coś tam, dziewiętnasta. Chyba trzeba im to w te informacje wpisywać dodatkowe te kody. Skoro się tutaj...
Albo tu i tu po prostu.
No.
Tak, ale to zawsze, kurde, tak to wygląda. Nie, poczekaj, nie, to trzeba... O nie, to jest gorące jak... Jasny fiks. Ała!
Mm, nawet jeszcze dają radę.
Złap mi, złap mi to. No, no, ale... No, no, złap, no.
Co?
Poczekaj, no.
Ej, ładnie pachnie to mięso.
A, no. No właśnie.
Mm. Nawet jeszcze dają radę frytki.
Tak. No. Dobre są. Nie, to kepson jest na tym. Wołowo jagnięcy, tak? Niby?
Mhm, mhm.
Czekaj, jeszcze zobaczę. No. Wygląda to lepiej niż takie cięte razem z oborą. Mm, dobra.
Mogę się podjadać warzywek?
Bierz. Dobra.